Zegarek sportowy Suunto Race ma wysokiej rozdzielczości ekran AMOLED o przekątnej jeden i czterdzieści trzy cala. Zapewnia doskonałą jakość obrazu i dobrą widoczność nawet w słoneczne dni. Cyfrowa koronka daje Ci szybki i łatwy dostęp do wszystkich funkcji w menu. Ten smartwatch działa nawet do dwudziestu sześciu dni bez konieczności ładowania. Nieważne, czy robisz jogę w parku, biegasz w lesie albo ćwiczysz na siłowni. Korzystając ze smartwatcha w trybie wydajność, zarejestrujesz nawet ponad czterdzieści godzin treningu. Zabierz swój smartwatch na górski szlak albo biegową przygodę. W trybie wycieczka możesz korzystać z zegarka nawet przez pięć dni bez konieczności ładowania. Nie musisz pamiętać o naładowaniu baterii, ponieważ funkcja inteligentnego przypominania zrobi to za Ciebie. Smartwatch Suunto Race monitoruje zaawansowane dane treningowe takie jak liczba i tempo spalania kalorii, tętno czy czas potrzebny do regeneracji po treningu. Smartwatch mierzy również zmienność rytmu pracy serca podczas snu. Wszystkie pomiary są dostępne na bieżąco w aplikacji Suunto w zakładce Training Zone lub w aplikacjach partnerskich. Zegarek ma zainstalowanych ponad dziewięćdziesiąt pięć trybów sportowych. Doskonale nadaje się do uprawiania takich dyscyplin jak bieganie, pływanie, jazda na rowerze czy nawet freediving. Dzięki Suunto Race zawsze wiesz, gdzie jesteś i dokąd zmierzasz. Pobieraj bezpłatne mapy i korzystaj z nich nawet bez dostępu do internetu. Smartwatch łączy funkcjonalność z wygodą użytkowania. Korzystaj z widgetów dostępnych na ekranie zegarka. Monitoruj jakość swojego snu oraz odkrywaj wiele innych dostępnych funkcji. Smartwatch Suunto Race to doskonały zegarek do aktywności outdoorowych wyposażony w ekran AMOLED i pojemną baterię. Dzięki swojej wytrzymałości i wygodzie użytkowania Suunto Race jest doskonałym wyborem dla wszystkich ceniących aktywny tryb życia. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.